Dzień dobry kochani, wspaniały dzień dzisiaj mamy. Ja jestem już po kąpaniu i potrzebuję mleko, także wybieram się do sklepu, czego nienawidzę. Ym, I zaraz wracam, kupię tylko najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak mleko, ser, soczki jakieś, coś takiego i wracam szybko do domu. Jest superancka pogoda, zaraz Wam pokażę. Przez okno pokazuję z mojej sypialni. Słoneczko. No, chciałam powiedzieć, że świeci, ale to jeszcze nie jest po tej stronie, także ym, za chwilę wracam do Was, muszę się tylko ubrać. Muszę sobie coś znaleźć do ubioru, a to będzie chyba ta sukienka, co miałam ją kiedyś. Tak jak mówiłam, śmigałam w zimę w nią, a teraz w lato sobie to ubiorę. Chyba, no to. Także wskakuję w to, jadę do sklepu i zaraz wracam. Witam Was znowu, jestem w samochodzie, jadę do tego sklepu po to mleko. I powiem Wam szczerze, że bardzo się denerwuję, dlatego że ja strasznie nie lubię,
Vi må ikke kramme, men seks på hold.
bo strasznie nie lubię, jak to się nazywa? No strasznie nie lubię jechać tak, no wiecie, no korona, korona. Także jadę, bo nie ma mleka, ale tak to zawsze jadę z moim mężem, jego w domu akurat nie ma w tej chwili. I co jeszcze? Także muszę sobie sama poradzić, no nie? Muszę wyjechać z garażu, a tu mam tak dosyć wąsko, także trzeba uważać. Okej. Okay. Wycofuję, bo ja wiecie, że mam tutaj taki długi wjazd, także ja muszę sobie tyłem jechać dosyć długo. A tu są, mam przedszkole obok nas, czyli moi sąsiedzi, którzy te dzieciaczki jak tak nieraz sobie wyjdą na, na ten. <clears throat> Okej, to jedziemy. No nie lubię jeździć, oczywiście to jest spryskiwanie z rąk, rękawiczki, to wszystko, ale ja to nie lubię, to jest... Ja normalnie już się tym zmęczyłam, no ale trzeba uważać. Jak ktoś to mnie uważa, to mnie też to irytuje. I co jeszcze? Mój mąż zawsze ze mną jedzie do sklepu, także on czeka na parkingu, bo to żeby też jak najmniej wchodziło do sklepów ludzi. Także on jest niezbędny w sumie. Ym, ale ja wiem, że w samochodzie już tak, już jedziemy szybko, to no, no mam ten komfort, że ktoś czeka na mnie. Samo to. No jak samochód szybko jedzie, no Boże, ja jadę troszeczkę przeszybko, no ale ten to już przesadza. Spieszy mu się.
Także ładna jest pogoda tutaj, jak tą drogą jadę, to coraz więcej już jest drzew, które listki pokazują, pęki, pąki puszczają, pękają i te listki takie fajne są, takie jaśniutkie, zielone. Ale wiecie co? Moja mamusia zawsze do mnie mówi, a u nas to już tak ciepło, a u nas już tam wzeszło coś. W Polsce lato jest takie ciepłe, to ciepło przychodzi z dwa tygodnie wcześniej niż u nas. Także moja mamusia już sobie posieje, różne rzeczy porobi, a ja jeszcze czekam. Także no takie jest takie opóźnienie dwutygodniowe, tak mniej więcej czternaście dni, to jest dziwne. Nie wiem, no w sumie nie jest dziwne, no ale tak z drugiej strony. Także zobaczymy. Zobaczymy, jakie będzie lato w tym roku. Mam nadzieję, że jak już się nigdzie nie wyjeżdża za granicę, to może, żeby to lato było takie spoko tutaj w domu, żeby naprawdę się nacieszyć tym, co można też w Danii zobaczyć i, i czy nad morze, czy tak jak mówię, bo to <laughs> jak takie przyjdą te co drugi dzień ciepło. Także to jest takie trochę, że ten, ja bynajmniej tak nie odpoczywam, że och, byłam gdzieś, wygrzałam się, nic nie robiłam i, i no i odpoczęłam, mimo że tylko tam tydzień się jest gdzieś tam, nie? To, to, to dużo, to dużo daje takiego spokoju, takiego, że się nic nie musi, że jest się z daleka, z dala od domu i bo tak jak się jest w domu cały czas, oczywiście też można to wziąć bardziej na spokojnie i sobie odpoczywać, i, ale to się jest w domu, zawsze coś tam się robi, a to kwiata trzeba podlać, a to coś tam, nie? Także to nie jest ten odpoczynek taki jak, jak się wyjedzie gdzieś. Także mam nadzieję, że to lato w tym roku będzie superanckie, cieplutkie. Fajnie się zaczyna w sumie. No ale nie raz tak było, także już jak ja widzę, jak ci ludzie są tu ubrani, to oni mają w sumie długie rękawki, no i takie mają kurtki na sobie cienkie, wiatrówki. A ja się w sukienkę na krótki rękaw ubrałam, także w supermarkecie to na pewno będzie zimno. Ja co, co prawda wpa- wpadnę tam jak szogun i zaraz wylecę, bo tylko po te mleko w sumie. Tam zawsze coś wpadnie ekstra, no ale dodatkowo, ale to ja się ubrałam teraz jak te.
Albo nie wiem, byłam w domu, przez okna słońce świeci, pod, pod prysznicem gorąco, sukienkę <laughs> ubrałam. Wybrałam się, wybrałam się jak Filip z konopi, czy jak to się mówi. Je. Zobaczymy, co będzie do stodoły. Co będzie, to będzie, jak to Karol mówił z tym tam drugim Pawlakiem. A jo, dzisiaj jest ryby. Ryby może kupię na obiad. A nie, ja już wyciągnęłam na obiad. Na obiad dzisiaj będziemy mieli ten. Jak to się nazywa? Gulasz. Shit, tu zawsze jest. Właściwie nie masz tak dużo ludzi dzisiaj. Okej. Tam jest jakieś miejsce wolne. Kwiatki. O, na kwiaty trzeba popatrzeć. Tylko ja bym chciała takie inne kwiaty, nie takie tam. Och. Chcę tam wjechać, a tu ludzie wychodzą. Drzwi się otworzyły. Jakbym wyrąbała im, to by nie wyszli. Okej, zajechałam. Jak widzicie, już jestem w samochodzie. Kupiłam troszeczkę więcej rzeczy niż miałam. Dwie torby, ale na dole jest bardzo dużo mleka, tak jak widzicie. Zobaczcie, ile mleka mam. No, jeszcze jeden płyn do płukania, prania i soczki. Ale zobaczcie, co tu kupiłam. Trzy cieplutkie klopsiki, które były pieczone tutaj w samochodzie. Kobieta przyjeżdża z nadmorza z rybami świeżymi, złowionymi i ma taki malutki piecyk i piecze klopsiki rybne, także będziemy mieli to na frokost. Mmm, pycha.